Od poniedziałku 18 stycznia ponad 32 tysiące uczniów klas 1-3 w całym województwie świętokrzyskim wróciło do nauki stacjonarnej w 565 szkołach podstawowych. Wszystkie szkoły zostały otwarte. To efekt dobrych wyników testów na koronawirusa, którym w ubiegłym tygodniu poddawani byli nauczyciele. W Świętokrzyskiem na 5 tysięcy osób zakażenie wykryto zaledwie u 1% badanych, czyli u około 50 nauczycieli. Również w naszym mieście wszystkie szkoły wróciły do pracy z klasami młodszymi. Frekwencja uczniów wyniosła 95%.
Mamy informacje ze wszystkich naszych placówek oświatowych. Na 1244 dzieci, które są uprawnione do tego, żeby uczęszczać do klas 1-3, fizycznie w szkołach jest 1181 dzieci, frekwencja 95% i to praktycznie we wszystkich naszych placówkach. Nie ma większych problemów, wszystko się odbywa zgodnie z procedurami. Nasi dyrektorzy, nasze służby administracyjne w szkołach są przygotowane. Jestem z tego tytułu zadowolony i na pierwszy dzień otwarcia szkół mogę pogratulować wszystkim, że wróciliśmy częściowo do normalności, że dzieciaki mogą się uczyć w normalnym, stacjonarnym trybie, a że nauczyciele mogą z tymi dziećmi pracować bezpośrednio, na żywo, twarzą w twarz.
Zadowolenia z powrotu do częściowej normalności nie kryją dyrektorzy i nauczyciele. Wszyscy jednak podkreślają, że zajęcia muszą odbywać się w szczególnych warunkach.
No bardzo się cieszymy przede wszystkim ze względu na spotkanie z naszymi małymi uczniami. Jak wygląda? Mamy dużą szkołę, więc rozlokowaliśmy ich w całej szkole. Na każdym piętrze uczą się dwie klasy. Każda klasa ma swoją łazienkę do dyspozycji, swój boks w szatni.
We wszystkich placówkach wprowadzono więc rygory sanitarne zalecane przez Ministerstwo Edukacji.
Na tą chwilę dodatkowych, specjalnych obostrzeń nie ma. Jest tutaj duże słowa uznania i podziękowania dla dyrektorów wszystkich placówek i ich nauczycieli. Dzieciaki uczą się na różnych poziomach, jeżeli chodzi o jak gdyby piętra, dodatkowe wejścia uruchamiane, więc myślę, że nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań.
Tak też dzieje się w największej ostrowieckiej szkole podstawowej, gdzie wręcz wzorcowo rozwiązano choćby problem wejścia do budynku.
Staramy się zapewnić wszelkie Rygory sanitarne, tak żeby dzieci były bezpieczne. Wchodzą trzema różnymi wejściami do szkoły i wychodzą ze szkoły. Także każdy ma swoje miejsce w tej chwili. Na przerwach też wychodzą najczęściej w różnych godzinach na przerwy. Także myślę, że tutaj to, co możemy, co jest w naszej mocy, to spełniamy. Przed przyjściem dzieci wszyscy nauczyciele z klas 1-3 i pracownicy administracji zostali przebadani. Wszyscy byliśmy zdrowi. Mam nadzieję, że tak jest do chwili obecnej.
Czas nieobecności uczniów w szkolnych gmachach niektórzy wykorzystali na przeprowadzenie drobnych prac remontowych i dostosowanie do pracy w reżimie sanitarnym.
Pomalowaliśmy kilka sal i wszystkie sale lekcyjne, jak i salę gimnastyczną wyozonowaliśmy.
Również rodzice muszą przyzwyczaić się do nowego sposobu funkcjonowania szkoły w szczególnych warunkach pandemii.
Rodzice już przyzwyczaili się do tego, że nie wchodzą do szkoły, no ze względu na bezpieczeństwo ich pociech.
Na powrót do szkolnych murów, a przede wszystkim spotkanie w realu, czyli na bezpośrednie kontakty, czekają teraz uczniowie starszych klas oraz szkół ponadpodstawowych. A ostatnie miesiące zapiszą się w historii naszego szkolnictwa jako wyjątkowy sprawdzian odpowiedzialności uczniów oraz nauczycieli. Ale to także dowód na to, że pobyt w szkole to jeden z najpiękniejszych okresów życia.
Szpital Powiatowy w Ostrowcu Świętokrzyskim wstrzymał szczepienia przeciwko koronawirusowi wśród personelu medycznego. Powodem jest brak nowych dostaw szczepionek. Na ten tydzień było zaplanowane zaszczepienie ponad 500 osób. Niestety dyrekcja szpitala otrzymała informację, że prawdopodobnie zamiast pierwszej dawki u nowych chętnych będą podawane wcześniej już zarezerwowane drugie dawki szczepionki. Otrzyma je 360 osób. Tyle bowiem osób z tzw. grupy 0 udało się dotychczas zaszczepić, choć możliwości są dużo większe. Niestety nasz szpital od początku akcji szczepienia przeciwko koronawirusowi otrzymuje bardzo małe dostawy szczepionek. To nie daje nadziei na szybkie uodpornienie choćby służb medycznych w naszym powiecie. Dobrą informacją jest fakt, że żadna dawka tego specyfiku nie została zmarnowana. Według dyrekcji szpitala działający tam na razie jedyny w powiecie punkt szczepień jest w stanie zaszczepić około 100 osób dziennie pod warunkiem otrzymania odpowiedniej ilości szczepionek. Zgodnie z harmonogramem w tym tygodniu miały się już rozpocząć szczepienia pracowników przychodni i ośrodków zdrowia. W kolejce już czekają pensjonariusze i pracownicy domów opieki społecznej. Niestety terminy szczepień tych grup przesuną się nawet o kilka tygodni.
Mrozy, jakie od kilku dni panują w naszym kraju, uwidoczniły bardzo niekorzystne zjawisko. Jest nim dokarmianie ptaków, zwłaszcza gołębi. Według specjalistów to błędne i niepotrzebne działanie.
Jest taki dziwny obyczaj dokarmiania ptaków. Im się nic nie dzieje w zimie. To jest ich naturalne środowisko, naturalna pora roku.
Dzikie ptaki doskonale sobie radzą ze zdobywaniem pożywienia nawet przy tak ekstremalnych, wydawałoby się, temperaturach. Ich dożywianie przez ludzi często ma bardzo negatywne skutki.
Ptaki nie potrzebują tego naprawdę w okresie zimy. My, ludzie, przez złe nawyki dopuszczamy się do bardzo niekorzystnych zjawisk. Na przykład rodzime ptaki odlatujące na zimę. Przykładem są łabędzie. Często Straż Miejska, leśnicy dostajemy telefony, że łabędź przymarzł do stawu. On w naturalny sposób, gdyby nie był karmiony, odleciałby przed okresem zimy i do takich zjawisk by nie dochodziło.
Oczywiście są wyjątki, kiedy człowiek powinien zaingerować i ułatwić przetrwanie dziko żyjącym gatunkom. Ale trzeba to robić w sposób odpowiedzialny i w sytuacjach, kiedy dotarcie do naturalnego źródła pożywienia stało się niemożliwe.
Możemy czasami dokarmiać, bardzo rzadko zwierzęta dzikie, dokarmiać, a nie karmić. Trzeba to rozróżnić. Dokarmianie należy stosować tylko wtedy, kiedy są naprawdę warunki ekstremalne, kiedy jest wyjątkowa sytuacja, wyjątkowo niskie temperatury, które na przykład przyszły po okresie silnej odwilży, że śnieg pokryty jest taką taflą lodu, wtedy możemy tej zwierzynie dzikiej pomóc.
Dożywianie przez ludzi zwierzyny leśnej oraz dzikich ptaków, do których zalicza się nawet miejskie gołębie, oznacza dla tych gatunków uzależnienie się od łatwych źródeł pokarmu. Przykładem tego są chociażby niestety coraz częstsze wizyty dzików w rejonach bloków przy ulicy Sikorskiego i tzw. Cieku Denkowskiego.
Jeżeli takie warunki ekstremalne przyszły, pamiętajmy o jednym, żeby to robić regularnie. Nie możemy tego przerwać. Zwierzyna duża, gruba poradzi sobie.
Karygodnym błędem, niestety bardzo często spotykanym nawet na naszych osiedlach, jest wysypywanie na parapety, balkony czy trawniki pozostałości po domowych posiłkach.
Dokarmianie ptaków to nie utylizacja resztek z obiadu. Jeżeli ptaki dokarmiamy, róbmy to właściwą karmą, czyli różnego rodzaju nasiona zbóż, mogą być połupane orzechy. Nie może być to pieczywo, jest to najgorsza karma dla ptaków, ponieważ zawiera dużo soli, wręcz jest trująca dla dziko żyjących ptaków, tego nie róbmy. Jeżeli dokarmiamy ptaki wodne, co jest bardzo popularne w Ostrowcu, tak samo. Broń Boże, nie róbmy tego chlebem, a najgorzej jeszcze, gdy ten chleb wyrzucamy do wody. Ptaki karmimy na brzegu, tego rodzaju ptactwo wodne na przykład można karmić suchymi płatkami owsianymi.
Uzależnienie ptaków od pożywienia dostarczanego przez ludzi może mieć bardzo groźne skutki dla ich egzystencji w normalnych, niezimowych warunkach.
Dodatkowo takie niekorzystne zjawiska przy dokarmianiu ptaków to jest to, że ptaki się rozleniwiają. Zanika u nich ten naturalny instynkt szukania pożywienia, radzenia sobie w okresie zimy. Dodatkowo gromadzą się w nienaturalny sposób w skupiska, co bardziej ułatwia drapieżnikom polowanie na te ptaki i roznoszone są różnego rodzaju choroby pasożyty.
Dodajmy, że wyrzucone przez ludzi resztki jedzenia są też pożywieniem dla gryzoni takich jak myszy czy szczury. A trzeba wiedzieć, że gryzonie są podobnie jak gołębie nosicielami chorób groźnych dla ludzi. Gromadzenie się gołębi w okolicach okien czy parapetów powoduje również dewastację elewacji odnowianych często budynków. O tym, że wyrzucanie ptakom resztek pożywienia jest zabronione na terenach administrowanych przez Spółdzielnię Mieszkaniową Krzemionki, mówi też regulamin użytkowania lokali mieszkalnych.
Na parkiety wrócili piłkarze ręczni KSZO. W minionym tygodniu rozegrali dwa spotkania sparingowe we własnej hali oraz wzięli udział w miniturnieju w Końskich. W obu sparingach górowali piłkarze KSZO. W spotkaniach tych mogliśmy obejrzeć dwóch najbardziej doświadczonych zawodników w naszej drużynie, Grzegorza Tkaczyka i Piotra Grabarczyka. Strzelecką formą popisali się nasi zawodnicy, zwłaszcza w spotkaniu z Uniwersytetem Radom, w którym strzelili gościom aż 46 bramek. Trener Tomasz Radowiecki ma już pełny plan przygotowań do nowego sezonu, chociaż nie wszyscy zawodnicy są jeszcze do dyspozycji trenera.
Plany mam bardzo, bardzo napięte i intensywne. Przygotowujemy się do drugiej rundy rozgrywek pierwszej ligi. Dzisiaj sparring z Orlętami Zwoleń, jutro przyjeżdża do nas Uniwersytet Radomski, a w sobotę jedziemy do Końskich na turniej. Dość mocno obsadzony, Anilana Łódź, UW Warszawa i gospodarz KSS PR Końskie. Przyszły tydzień od wtorku trenujemy intensywnie i mocno. Przeplatamy siłownię z bieganiem, aczkolwiek nie zapominamy o elementach piłki ręcznej, jakim jest obrona i taktyka gry w ataku. Kolejne sparingowe granie czeka nas w Legionowie 23 stycznia z liderem grupy C, także ten plan na najbliższe dni mamy bardzo intensywny.
Jak odnalazłeś zespół po przerwie świątecznej? Czy dużo uwag było do formy?
Nie, chłopaki dostali z pełną odpowiedzialnością ten czas wolny dla siebie, żeby się zregenerować, odpocząć, naładować akumulatory na rundę rewanżową, bez żadnych indywidualnych zadań. Spotkaliśmy się pierwszy raz 5 5 stycznia i od tego momentu wspólnie trenujemy i przygotowujemy się.
Zawsze jest to pytanie o zdrowie. Nie wszyscy są do dyspozycji.
No nie wszyscy są do dyspozycji. Adrian Wojkowski jest po operacji, goi się wszystko fajnie, dochodzi do siebie. Reszta, co miała drobne mikrourazy, to chłopakom się to wszystko pogoiło i się, można powiedzieć, wylizali.
W turnieju w Końskich wystąpiły obok naszego zespołu i gospodarzy również Anilana Łódź i zespół Uniwersytetu Warszawskiego. Nasza drużyna zajęła drugie miejsce. W pierwszym meczu uległa Anilanie Łódź 34-30, a następnie pokonała Akademików z Warszawy 29-23. Wprawdzie w turnieju nie wystąpili Grzegorz Tkaczyk i Piotr Grabarczyk, ale trener mógł już skorzystać z innych nowych zawodników.
Ten okres też świąteczno-noworoczny był bardzo intensywny, dokonaliśmy wzmocnień, już potwierdzonym wzmocnieniem jest Piotr Grabarczyk, na miejsce Adriana Wojkowskiego na pewno będzie mocnym punktem zespołu i bardzo ważną częścią naszej układanki. Kasper Lazarowicz będzie dzisiaj testowany podczas gry i kolejnych gier. Lewe skrzydełko, wypożyczymy go prawdopodobnie z Tarnowa, no ale to jeszcze jest nie dopięte i formalnie na razie o tym nie ma co mówić. Wrócił do nas Jakub Ćwięka, który odbudowuje się po urazie kolana, po rocznym rozbracie z piłką ręczną. Także praca, praca i cierpliwość.